Polko i Polaku, większość z nas nie ma pojęcia, że w Polsce wciąż istnieje cenzura, zarówno prewencyjna, jak i represyjna. I w sumie nie można się temu dziwić, bo od wieków wszyscy władcy, dyktatorzy i despoci dbali o to, aby nie publikowano niczego, co mogłoby podważyć ich władzę i autorytet. Już starożytni Rzymianie utworzyli urząd cenzora, którego jedną z kompetencji było czuwanie nad moralnością obywateli. Wiek XX przyniósł prawdziwy rozkwit cenzury. W Związku Radzieckim dochodziło do usuwania wszelkich pozycji, które mogłyby podkopać wiarę w komunizm, a Niemcy palili książki. Obecnie w dobie rozkwitu internetu despotom i dyktatorom coraz trudniej zapanować nad pojawiającymi się treściami, bo są one rozproszone. Jednak najwięksi giganci i portale społecznościowe wraz z rządami państw wymyślili grupy niezależnych weryfikatorów. I to oni w ostatnich latach zaczęli cenzurować i moderować treści, chociażby te związane z koronawirusem. Doszło do tego, że osoby nieposiadające wykształcenia medycznego kasowały treści publikowane przez profesorów z najlepszych uczelni na świecie. W ostatnim czasie w związku z cenzurą na Twitterze doszło do przesłuchań pani Vijay Gadde, szefowej działu prawnego polityki i zaufania w firmie Twitter. Odpowiadała na pytania stawiane przez panią Nancy Mace, która jest członkiem Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych. Posłuchajcie, w jakiej rzeczywistości żyjemy, bo w polskiej, niezależnej telewizji tego nie usłyszycie. Gdzie studiowała pani medycynę? Nie studiowałam medycyny.
I'm sorry?
Przepraszam? Nie studiowałam medycyny. Tak myślałam.
That's what I thought.
Dlaczego uważa pani, że to pani lub ktokolwiek inny na Twitterze ma wiedzę medyczną, aby cenzurować eksperckie stanowiska lekarzy?
Why do you think you or anyone else at Twitter has medical expertise a doctor expert opinion? Our policies regarding
Nasza polityka dotycząca COVID została stworzona, aby chronić jednostki.
we were seeing You guys censored medical educated doctors, Stanford educated doctors, doctors that are educated the best places in the world, and you silenced those voices.
Cenzurowaliście państwo lekarzy wykształconych na Harvardzie, lekarzy wykształconych na Stanfordzie, lekarzy, którzy studiowali na najlepszych uczelniach na świecie. Państwo uciszaliście te głosy, a umieszczane wykresy Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom na Twitterze, własne dane agencji rządowej CDC, więc zgodne z państwa standardami, oznaczaliście jako wprowadzające w błąd.
Put on the CDC on Twitter the CDC's own data. So it's accurate by your standards. You all labeled this as misleading. You're not a doctor.
Nie jest pani lekarzem, prawda pani Gadde? Nie, nie jestem.
Okay.
Dobrze.
What makes you think Twitter has the skills about to censor actual accurate CDC data?
Dlaczego pani uważa, że pani lub ktokolwiek inny w firmie Twitter ma wiedzę medyczną, aby móc cenzurować rzeczywiste, dokładne dane CDC?
I'm not
Nie jestem zaznajomiona z tymi konkretnymi sytuacjami.
Yeah, I'm sure you're not.
Tak, jestem pewna, że pani nie jest.
You labeled this as inaccurate. It is the government's own data.
Oznaczaliście państwo te informacje jako niedokładne. To są własne dane rządu amerykańskiego.
Did the U.S.
Czy amerykański rząd kiedykolwiek kontaktował się z panią lub kimkolwiek w firmie Twitter, aby naciskać na Twittera w celu moderowania lub cenzurowania niektórych tweetów?
government ever contact you or anyone at Twitter, pressure Twitter to moderate certain? Yes or no?
Tak lub nie?
We program.
Mamy program.
Did the U.S.
Czy amerykański rząd kiedykolwiek kontaktował się z panią lub z kimś w firmie Twitter odnośnie wprowadzenia cenzury lub moderowania niektórych wpisów?
government ever contact you or anyone at Twitter to censor or moderate certain tweets? Yes or no? Legal demands to remove
Tak lub nie? Otrzymujemy legalne żądania usunięcia treści z platformy od rządu i rządów na całym świecie. Zatem jeśli już wiemy oficjalnie, że platformy cenzurują treści, to wygląda na to, że władza chce pójść dalej. A co, gdyby rządzący mogli zajrzeć do naszych telefonów komórkowych i mieć dostęp do tego, co czytamy, piszemy lub planujemy opublikować w czasie rzeczywistym? Niemożliwe? No to muszę was zmartwić, Polacy, bo rządzący właśnie rozpoczęli pracę nad nową ustawą o dumnej nazwie Prawo Komunikacji Elektronicznej. Według jej zapisów policja i 8 innych służb, m.in. ABW, CBA i, uwaga, Krajowa Administracja Skarbowa, uzyska pełny wgląd w czasie rzeczywistym we wszystko, co przesyłają Polacy przez komunikatory internetowe i pocztę e-mail. Dodatkowo służby mają uzyskać dane lokalizacyjne we wszystkich smartfonach w Polsce. PiS chce mieć nieograniczony wgląd we wszystko, co wysyłamy innym przez internet lub za pomocą telefonu komórkowego, aby móc sięgnąć po kolejne narzędzie inwigilacji i cenzury prewencyjnej. Bo jeśli ktoś myśli, że celem ustawy jest wyłącznie nasze bezpieczeństwo, to obawiam się, że grubo się myli. Istnieje szansa, że projekt ustawy trafi ostatecznie do kosza, zwłaszcza wobec planowanych przesłuchań publicznych, w których sam osobiście będę uczestniczył. Nie ma mojej zgody na sprawdzanie w czasie rzeczywistym mojego telefonu komórkowego, niezależnie od tego, czy właśnie piszę wiadomość, że kogoś kocham, czy że kogoś nie lubię. Nie ma mojej zgody, aby jakiś smutny pan w stolicy oglądał sobie, dokąd jedzie właśnie moje dziecko na Śląsku. Dlatego cieszę się, że na przesłuchanie publiczne zapisują się kolejni Polacy oraz kolejne grupy i razem powiemy cyfrowym dyktatorom i społecznym despotom głośne nie. Wszyscy jesteśmy wolni i mamy prawo do zachowania prywatności, czy się to komuś podoba, czy nie.